Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Bartku. Odpowiadam na Twoje pytanie. Który język programowania przysporzy Piotrowi M. bogactwo? Python, Java czy Cobol? Który język programowania przysporzy Piotrowi M. bogactwo? Który? Czy Python? Czy Python? Czy Java? Czy Cobol? No, według kart zdecydowanie Cobol. Zdecydowanie. Trzecia opcja tutaj wygląda najkorzystniej, naprawdę bardzo. Może od tego też zacznę, czyli Cobol, język programowania, który wybrał. No to jest ta karta Słońca. Karta Słońca jest najpiękniejszą kartą w ogóle w tarocie. Ona mówi o wspaniałych wydarzeniach, o wspaniałych wiadomościach, newsach, tak? O spełnionych marzeniach, o zrealizowanych planach, o najlepszych wynagrodzeniach, miejscach, o bardzo dużych pieniądzach, tak, o bogactwie, o miłości, o wszystkim, co jest najpiękniejsze. I tutaj nie ma negatywów, absolutnie. O wspaniałym środowisku, o super odbiorze, o sukcesie naprawdę na każdej płaszczyźnie. Także zdecydowanie, no, zdecydowanie warto jakby w tym kierunku iść. Co jest na nie dwójka mieczy? Jedyne, co może Piotra M. od tego bogactwa i sukcesu odwieść, to wątpliwości, które mogą nim targać jeszcze, tak? Które mogłyby nim targać. Tutaj no absolutnie nie warto się pokusić jakby na gdzieś tam wiarę w te wątpliwości, no bo to jest tylko iluzja, to jest iluzoryczne, to jest jakaś taka atrapa, absolutnie nadbudowane historie, także żadnych wątpliwości, Cobol i tylko i wyłącznie tutaj według kart. No i czwórka buław, dwójka kielichów, no ten język programowania zapewni Piotrowi M. zdecydowanie mało tego, że bogactwo, tak, to jeszcze stabilność, stabilizację, bezpieczeństwo, poczucie bezpieczeństwa, takie poczucie, że tak, to jest moje miejsce na ziemi, to jest mój skrawek gdzieś tam podłoża, <laughs> tak, to jest moje po prostu, także stabilność będzie na pewno i dwójka kielichów, no proszę, no spełnione marzenia, pierwsze miejsce, zwycięstwa, sukcesy, przyjaźń, miłość, szczerość, najlepsze pieniądze, najlepszy tak naprawdę czas, także no i zrealizowanie wszystkich wymarzonych aspektów życia, także zdecydowanie Cobol. Teraz jeszcze pokrótce, jeżeli chodzi o Pythona i Java. Jeśli chodzi o Pythona, no to rzeczywiście trójka buław tutaj mogłaby być no, perspektywa rozwoju, tak? Natomiast stale Piotrem mogłyby targać wątpliwości, ale tak stale, czyli nawet by poszedł w tym kierunku, no ale jednak z tyłu głowy, a mogłeś wybrać na przykład Cobola czy Python, czy Java, tak? A mogłeś zrobić to, no i to by było takie po prostu natrętne, ciężkie. No i karta Rada, karta Gwiazdy, taki to tu sąd ostateczny, czyli gdzieś tam, no również mogłoby być dobrze, perspektywiczne, tak? Z tym Pythonem, spełnione marzenia mógłby również być, no ale karta sądu ostatecznego, czyli gdzieś tam, no cały czas do wyzwolenia byłyby pewne kwestie. Musiałby się wyzwolić Piotr M. z pewnych aspektów trudnych, tak? Z pewnych właśnie jakichś takich czegoś, co ciągnie w dół, tak? Z jakichś takich natrętnych, powracających właśnie myśli, czy gonitwy myśli, czy trudności, tak? Czy jakichś takich, no nie wiem, różnych aspektów, które nie są mile widziane przez nas po prostu. Także to by było gdzieś tam, no, do wyzwolenia. Jeśli chodzi o Java, to w ogóle nie wygląda to dobrze. Dziesiątka była w przeciążenie fizyczne, psychiczne, za dużo, za ciężko. No nie, to nie wygląda dobrze. Karta cesarza, przepraszam, w negatywie, czyli nie czułby się po prostu Piotr M. jak taka głowa rodziny, jak taki człowiek godny wszystkiego, tak, każdych sukcesów i wszystkiego co najlepsze. Nie czułby się aż tak pewnie po prostu, ale również według kart tutaj albo pracodawca byłby z tego niezadowolony, albo gdzieś tam jakiś wspólnik, tak, także to też byłoby do przemyślenia. No, paź kielichów, siódemka denarów, tutaj stale byłyby jakieś kompleksy na wierzch, po prostu by wyłaziły na wierzch jakieś kompleksy Piotra M. Oczywiście pewnie nieuzasadnione, no ale jednak, bo czułby się tak jakoś niepewnie z tą Javą. I siódemka denarów też trzeba by było tutaj uzbroić się w cierpliwość, bo no coś by nie szło od początku, nie od początku by szło tak, jakby sobie Piotr M. tego życzył, tego bogactwa by na pewno od początku nie było. Także bez dwóch zdań, tutaj według kart, który język programowania przysporzy Piotrowi M. bogactwo? Zdecydowanie Cobol. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki i życzę powodzenia. Do usłyszenia, do zobaczenia.